Donald Tusk ma bardzo zły stosunek do Brexitu. Często wprost mówi to, co myśli na temat sytuacji, która jest przez niego bardzo krytykowana. Na jednym z ostatnich publicznych wystąpień zupełnie zszokował Brytyjczyków, którzy nie spodziewali się usłyszeć od niego tak gorzkich słów. Szef Rady Europejskiej całą sytuację obrócił jednak w żart. Donald Tusk ostatnio ma bardzo dużo pracy. Spowodowane to jest Brexitem, który najprawdopodobniej stanie się w końcu rzeczywistością. Chociaż ostateczna data wyjścia Wielkiej Brytanii z U E ciągle jest odkładana, to nie zmienia to faktu, że decyzja musi zostać w końcu zrealizowana. Donald Tusk żartuje na temat Brexitu. Polityk z przyczyn oczywistych jest niezadowolony z tego, że tak znaczący partner opuszcza Unię Europejską. Z sytuacji stara się jednak przede wszystkim żartować. Z różnym skutkiem. Zastanawiałem się, jak wygląda to specjalne miejsce w piekle dla tych, którzy promowali Brexit nie mając choćby szkicu, jak go przeprowadzić, śmiał się Z, jego zdaniem, kuriozalnej sytuacji, która ma miejsce wokół Brexitu. Jego oryginalne poczucie humoru spowodowane jest napięciem, jakie obecnie występuje pomiędzy Wielką Brytanią a Unią Europejską. Nieustannie pojawiają się bowiem zmiany, które proponuje zarówno jedna, jak i druga strona. Ostatecznie żadna ze stron nie może dojść do porozumienia choćby w kontekście daty ostatecznego opuszczenia Brukseli przez Londyn. Choć faktycznie sytuacja jest zawiła, powinna już niedługo się wyklarować. Nie ma bowiem innej opcji. Czy więc Donald Tusk powinien wykorzystywać chwilowe problemy i pozwalać sobie na tego typu ponure żarty? Po Brexicie uwolnimy się od niewybieralnych aroganckich impertynentów jak ty i będziemy rządzić sami własnym krajem. Dla mnie to brzmi jak niebo, gorzko skomentował wypowiedź szefa Rady Europejskiej Nigel Farage.